Witajcie, rodacy. The Cat That Got the Milk. E, taką gierkę wyhaczyłem sobie, no i chciałbym wam ją tutaj zaprezentować. E, zacznę jednak od tego, że nie mam pojęcia tak dokładnie, co to jest za gra. Wiem, że to będzie jakaś taka, mm, tak mi się wydaje, przynajmniej hardkorowa gierka. E, no ale cóż, popatrzmy, mm, kto ją zrobił. A zrobił ją tylko cztery, cztery, mm, cztery osoby. Pan Oli e, od animacji, Helena od kodu, Chris skomponował muzykę, która jest całkiem wkręcająca. No i John pracował w telewizji, a teraz interesuje się grami. No i tych e, panów i jedna pani się spotkali, zrobili gierkę darmową, bo ta gra jest darmowa. E, w opisie linku możecie ją sobie pobrać albo nawet e, w necie zagrać. No, a ja wam tutaj pokażę, o co tutaj chodzi. Generalnie gra, jak tutaj jest, e, jak tutaj wyczytacie, e, starcza na piętnaście minut fajnej rozgrywki, nie więcej, nie mniej. E, obawiam się, że to może nie być do końca prawdą, ale to zaraz się zobaczymy. Gra posiada osiemnaście leveli, ale zaletą, a może nawet i wadą, ale to się zaraz okaże w praniu, chodzi o to, że kontrola postacią, czyli tym kotem, bo kotem będziemy się poruszać, e, jest bardzo prosta, mianowicie tylko do góry i do dołu się poruszamy. Tak więc zacznijmy sobie grę i zobaczmy tutaj, o co chodzi, jak to się nam przyjmie. Myszkę może schowamy gdzieś tu w rogu. Całkiem przyjemna animacja, jak widzicie. Nie wiemy, o co chodzi. No i poruszamy się tym, tą kredą, to, to jest kot. Od czasu do czasu wyrastają nam jakieś dziwne stworzenia, bryły i tak dalej. No a my mamy dotrzeć do kółeczka na końcu. No i sądząc po tym, jak coraz ciężej się robi, sądzę, że te osiemnaście leveli nie będzie zaraz tak proste jak pierwsze pięć, które przeszedłem na waszych oczach. Ale to się zaraz przekonamy. Wow. Zobaczcie, jaka fajna tutaj grafika taka. Hmm, ciężko ją określić. Można by ją chyba mianem artystycznej już nazwać. Wow, coś tu się dzieje. E... O, tu był fart, tu było blisko. No, zaczyna się robić... No, aha, zaczyna robić się ciekawie. O, żeż ty w mordę. A zobaczcie, a nie będę kusił, bo tu widzę, mamy życia po variation. Lewy górny róg. Gdzie tu się zaczyna? Co tu się dzieje? No, tu, no pięknie.
Do góry, do dołu, do góry. A, na razie dajemy sobie radę. O, wow! Wyskoczyło znienacka. E, muszę wam powiedzieć, że całkiem przyjemna jest to gra. A waży trzydzieści mega, więc to, to jakiś śmiech na sali jest. Gra jest banalnie prosta. Prosta w swoim założeniu. Ale na pewno nie jest prosta. Jezu, co? Jakie mam to przejść teraz? Wow, tu coś... No, no i co? No i co teraz? Eee, czekajcie, czekajcie, bo tu coś, coś, ktoś tu oszukuje nas. O, widzicie? Mówiłem. No dobra, mamy plan, ale sądzę, że to nie będzie już takie proste, jak wiedziałem. O no nie. Ech. Jedziemy dalej. Wsłuchajcie się w muzyczkę ta w tle, ja może zamilknę na chwilę. Taka jest miła. Jezu, co tu się... Tu się odblokowało nam coś. Dobra. No nie. Dobra. O, już sądzę, że będzie koniec niespodzianek na ten level. I udało się. Wow. Aj, aj, aj. Dobra, udało się. Wow, wow, wow. Shit. Hop, hop, hop. A, to było proste. Wow. Ładnie. Powolutku, ale do celu. Tu coś nas zje zaraz, zobaczycie. Nie, nie zjadło. Eh, całkiem proste. To co, to już osiemnaście leveli przeszliśmy? To już piętnaście minut minęło? Coś mi się nie chce wierzyć. Ale patrzę, co, co tu się dzieje? Ja jestem... Mm, a gdzie tu jest koniec? Aha, dobra, na dole. Prawy dolny róg mniej więcej. Wow, tu, tu, tu. Cholera, no już... <laughs> Ciekawy level, no musicie to przyznać. Zobaczcie na stylistykę graficzną. No to miana artystycznej naprawdę, tak wiecie, jakbyście wchodzili do galerii jakiejś z jakąś swoją koleżanką, to załóżmy, nawet nie załóżmy, a sądzę, że takie obrazy byście ujrzeli. Hmm. Czyli co, to jest już koniec? To miało trwać piętnaście minut, a nie sześć minut i siedemnaście sekund. No i kotek dostał mleczko i... No nie mówcie, że to już koniec. Przecież to dopiero się rozkręcało.
No, i tak to wygląda mniej więcej. Musicie sami przyznać, że gra bardzo wciągająca, no ale ja tu widzę ewidentnie piętnaście minut, ja to przeszedłem prawie trzy razy szybciej. Nie wiem. A widziałem, że niektórzy tutaj się męczyli z nią ponad dwadzieścia trzy minuty, jak czytałem komentarze. No ale to cóż, no tak wyszło. E, w każdym momencie, że ja wam tą grę polecam. Mała zręcznościówka, od tak by zabić w bardzo miły sposób swoje dziesięć minut z życia i ja wam ją polecam. Tak więc trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.